Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, jest niedziela. Trzeci raz już ten filmik <laughs> nagrywam w samochodzie, zacząłem gadać, ale pomotałem, pomotałem, spróbuję to ogarnąć teraz. Słuchajcie, piątka dla zwierząt. W sumie nie będę się powtarzał, że ja wszystko, że to przewidziałem, bo to nie ma sensu. Dlaczego? Słuchajcie, kiedyś, nie wiem, pięć, dziesięć lat temu czy ileś, weszła pewna ustawa, która zaczęła pewne zwierzęta postawiła wyżej nad innymi. Dokonano selekcji, dokładnie takiej samej selekcji, jak w latach czterdziestych dwudziestego wieku dokonywano na, w, obo- w niemieckich obozach. Otóż w niemieckich obozach też uznano, że na przykład takie zwierzę jak pies będzie miał większe prawa niż więzień, który był numerem dla nich. Czyli pies dostawał super żarcie, wszystko wyżywienie, ponieważ uznano, że jest więcej wart niż więzień. Dla nich to był podludź albo w ogóle nie człowiek. No ale dobra, jaki to ma związek z dzisiejszą tą piątką, którą stworzono? Słuchajcie, kiedy ja nie wiem, czy ja chyba nagrałem ten film, nie pamiętam, gdzieś tam musi być w mojej historii youtuberskiej. Dlaczego tak porównuję? Otóż słuchajcie, ja jestem demokratą, wolno, demokratą i uważam, e, że wszyscy są równi. Tak jak na tej planecie. Uważam, że wszyscy ludzie, to znaczy wszyscy ludzie równi pod względem prawa. Nie pod względem majątku, pod względem prawa. Jesteśmy wszyscy równi. Nieważny kolor skóry, ważne nie wyznanie, bo wyznaniem demokratycznym, wyznaniem, którym daje człowiekowi wolność, jest tylko i wyłącznie, odjechałem, ale już dobra, niech będzie, jest Ewangelia. Resztę wyznań to tam już jest segregacja na ludzi pod ludzi, ale dobra, to nie miało być w ogóle, pomijmy to. Wracamy do zwierząt. Słuchajcie, dla mnie pies, czy to koń, czy to kot, czy to krowa, czy to jest e, norka, czy to jest e, koza, czy lew, tygrys i tak dalej, czy to są jakieś tam na sawannie e, zwierzęta, bawoły i tak. Wszystkie zwierzęta na tym, na tym globie według mnie są równe. Ja żadnego z tych zwierząt nie wywyższę. Jesteśmy my ludzie i zwierzęta. Ktoś teraz powie, no nie ma się to nijak do rzeczy. Oczywiście wśród zwierząt tak stworzona jest natura, że mamy roślinożerców, który, których jest zdecydowana większość, i mięsożerców. My ludzie mamy tą, tą ciekawą zaletę, że jesteśmy i chyba dlatego jesteśmy między innymi ludźmi, chociaż nie tylko my, bo są, i ktoś powie, no niedźwiedzie jedzą i trawę, i tam, i mięso, wszystko, okej. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że między innymi ja lata temu interesowałem się na przykład, jak to jest, że, że posiadamy mózg. Okazało się, że nasze mózgi To jest smalec. <laughs> Ktoś powie, że się śmieje. No nasz mózg składa się z tłuszczu. Ja widziałem, przecież jestem ze wsi, widziałem ubój, czy to świń, czy to cielaków i tak dalej. Cieląt, no, no zwykły ubój, tak jak, jak to się robi, również w rzeźniach. Widziałem mózg, spożywałem też, to jak jajecznica. Natomiast zastanawiało mnie, że jest to smalec, skąd on się bierze? Oczywiście, skąd on się bierze? I na przykład ktoś powie, no ale zwierzęta, te roślinożercy też mają mózgi, też ten tłuszcz jakiś tam. I tak, organizmy mają tak przystosowany, że też ten tłuszcz wytwarzają z roślin, biorą z roślin w minimalnym, no nie wiem, tyle ile potrzeba genetycznie, jak tak, tak są mózgi zrobione. Natomiast jakie te ich mózgi są? Bardzo małe. Jakie mózgi są człowieka? Otóż słuchajcie, dzięki temu, że spożywamy mięso, jesteśmy ludźmi. To dzięki temu, że spożywamy mięso, nasze mózgi są tak rozwinięte, że żaden zwierzę nam nie dorówna i tak ma być. Ale to jest jeszcze inna filozofia. Słuchajcie, odjechałem znowu. Słuchajcie, wracam do tematu. O, uznano w Polsce, że zwierzę takie jak pies jest wyżej w hierarchii zwierząt, ma większe prawa niż na przykład świnia, świnka, prosie. Kot ma wyższe prawa niż krówka, koń, czy nawet może koń ma wyższe prawa od innych. Uznano, zrobiono selekcję. Selekcję dokładnie taką samą jak Niemcy w latach czterdziestych. I ja już wtedy wiedziałem, że będzie walka, będzie, że będą likwidowane branże, duże branże produkcji zwierzęcej. Nieistotne, czy to jest produkcja pod cele spożywcze dla człowieka, czy pod cele spożywcze dla innych zwierząt, czy też e, na przykład futra. Co ja bym obronił, obroniłbym tą branżę bardzo łatwo, ale nie będę im tego doradzał. Ale o to, o co chodzi? Uznano, że jedne zwierzęta można dokonywać uboju jednych zwierząt, drugich nie. A ja się pytam, czy w psie to jest inne serce niż w prosiaku? Czy pies nie posiada, ma lepsze nerki, lepszą wątrobę od innych zwierząt? Ja uważałem, że to nie ma różnicy. Wszystkie są zwierzętami. Wszystkie pod, powinny podlegać tym samym prawom. Nad zwierzętami ja na przykład uważam, że nie wolno się znęcać. Zwierzę odczuwa ból. Tak zostało stworzone, odczuwa ból. Natomiast w kwestii uboju jak najbardziej wszystkie zwierzęta podleg- powinny podlegać tym samym regułom. W kwestii na przykład uboju rytualnego podobno trochę to się zmieniło. Ja dokładnie tam się powiedziałem, że jestem, byłem temu przeciwny. Podobno teraz ten ubój jest, jeżeli chodzi o wołowinę, robiony w ten sposób, że zwierzę rzeczywiście jest ogłuszane. Nie znam dokładnie szczegółów, ale słyszałem, że już nie na żywca przecina mu się tętnicę bądź żyłę i krew spływa, ono dalej tam żyje i męczy się, tylko jest um, ogłuszane, co jest prawidłowe jak najbardziej. I do końca nie znam tematu, także nie, nie wiem, ale jeżeli jest ogłuszane, krew spuszczana w taki sposób, że zwierzę nie cierpi, mógłbym to przyjąć do wiadomości. Wracam do tych psów. Kiedy się okazało, że psy są ważniejsze od innych zwierząt, prawie że niektórzy stawiają je na równo z ludźmi, no to wiedziałem, że to wszystko tak się potoczy i tak się właśnie toczy. Ale słuchajcie, ktoś powie, no ale jak można pieska, takiego ładnego przytulanka i tak dalej. Ja widziałem psy, które miały swoje lata, dwanaście lat, trzynaście, to już dla psa to jest wiek podeszły, ale ja widziałem psa osiemnaście lat, sparaliżowanego już, kości po prostu mu, to jest tak, że po prostu, nie wiem, to osteoporoza czy takiego, że on już po prostu nie mógł chodzić, czołgał się, wył z bólu, no ale rolnik bał się go zabić. Nie miał czasu na weterynarza, gdzieś tam jechać, to zastrzyk i tak dalej. Przecież sam mógłby dokonać uboju tego psa szybko, sprawnie, tak jak dokonuje się uboju świni. Świni, cielęciny i tak dalej, ale nie, nie wolno, bo mu grozi proces karny. Doszło do tego, że właśnie dziwimy się, że, że tyle psów jest wyrzucone, szczeniąt, cierpienia szczeniąt. Ja powiem wam, to też zbulwersuje wielu, no ale to jest natura. Suka, tak jak w naturze, rodzi się bardzo dużo miot, taki, taki jest dość liczny, nie dlatego, że one wszystkie mają przeżyć, przeżywają najsilniejsze. W naturze jest jeszcze, można powiedzieć, bardziej brutalna, bo w naturze jest szybko eliminacja osobników słabszych, nawet przez własne rodzeństwo. Tak jest, tak jest, tak, taka jest natura. Natomiast u nas w cywilizacji, ja uważam cywilizację człowieka, to naturalne, że jeżeli suka miała miot siedem, jedenaście szczeniąt, czasami no, takie, takie są mioty psów, taka jest ich natura, no to taki właściciel psa, nie dotyczy to tylko z wsi, to również w mieście. Dawał hasło znajomym, czy ktoś sobie życzy jakiegoś szczeniaczka i tak dalej. Nie ma problemu, jeżeli znalazł dwóch właśnie chętnych, to resztę dokonywał boju na wczesnym etapie. Na bardzo wczesnym etapie dwa się wychowywały, rozdawane było, było to wszystko do tej pory stosowane. Teraz te szczeniaki się wyrzuca, one zdychają godzinami, wyrzucają je. Rozwiązaniem jest ta steryliz- słynna sterylizacja, czy, to, czy też kastracja. To słyszałem, że to niekorzystnie wpływa na psy, ale ja bym był za tym. Jeżeli tak, rzeczywiście sterylizacja na przykład suk powinna być gratisowa z urzędu, z gminy. Ja zgłaszam do gminy, gmina mi wyznacza termin, miejsce danego weterynarza i to powinno być gratisowe. Jeżeli już tak dbamy o zwierzęta, byłbym za tym, naprawdę. Po co mamy później ma kłopot, kłopot mieć, duży kłopot ze szczeniętami, bo teraz to jest tak fajnie, ale fajnie, pieseczki, pieseczki, pieseczki się odchowują, później jest problem i taki właściciel już nawet nie we wsi, ale w miastach ma problem, zastanawia się, co tu zrobić, trzeba po cichutku worek gdzieś tam wywieźć, nie wiadomo co, no zabić nie może, to do rzeki wrzuca żywcem.
Problem, jest duży problem, ale problem to stworzyło prawo, problem stworzyło właśnie to, że postawiono jedno zwierzę nad innym. To tak by, tak by było. Także, także ja tak to widzę. I to dzisiaj, to są konsekwencje dzisiaj tej całej piątki episkopatu, który uznał, że wprowadzi likwidację w całej branży, likwidację tysięcy zwierząt, już nie będą się kolejne pokolenia tych zwierząt mogły rodzić i tak dalej. No to jest konsekwencja tego właśnie, tej nazistowskiej segregacji. To jest segregacja. Czy ja lubię zwierzęta? Ktoś powie, no ja bardzo lubię zwierzęta. Ja, jak gdybym mieszkał na posesji, to miałbym pewnie ze dwa psy. Na pewno <laughs> dałbym radę na dzień dzisiejszy. Co najmniej jednego kota, bo ja lubię psy. Ale to są zwierzęta. Ja kiedyś powiedziałem, że zwie... miałem sytuację nawet, że pies obronił mnie. Mały pies przed dużym, dużym obronił mnie. Instynkt psa jest tak wielki w stosunku do człowieka, że on zginie za nas. Jeżeli chodzi nawet tutaj, trochę się rozwinę. Natomiast jeżeli pies potrzebuje e, skrócenia jego męki, na przykład z, z racji wieku, to człowiek powinien mieć prawo dokonać uboju tego psa, żeby ten zwierzę się nie męczyło. A mówię wam, widziałem już przypadek, że leż, leżące psy przy budach, nawet nie na łańcuchach, ze starości, dogorywające, właściciel przynosi, ja mówię, no może to weterynarz czy tam jakiś obój. Nie, ja, ja nie będę przed, przed prokuratorem się tłumaczyć. Żarcie ten pies dostawał i to bardzo dobre. I on leżał i żarł z tej miski i żył jeszcze tam, ja powiem wam, takiego psa, takiego gościa, widziałem, chyba żył chyba ze dwa miesiące, na leżąco. Miał na tyle silny organizm, że, no ale widzicie, uboju nie wolno dokonywać, bo przecież pies jest, niedługo może będzie na równi postawiony z człowiekiem. Dobra, to by było na tyle. Może coś o rolnikach jeszcze nagram, nie? Ale to za chwilę. Także być może wielu się was, was obrazi, ale um, to jest konsekwencja. To jest konsekwencja, tak jak wspomniałem, trzeba szanować naturę i szanować zwierzęta, zwierzęta, zarówno te, które będziemy spożywać, jak i te, które będą zwierzęta spożywały, a nie stawiać, że... O, jeszcze może coś powiem, skoro już przegołem, o wegetarianach i tak dalej, to bzdura jest. To jest po prostu, ja widzę tych ludzi, którzy są, są cofnięci w rozwoju, ale nie chodzi nawet o to. Co to za wegetarianin, który ma psa lub kota? No to on sam nie je mięsa, bo on się brzydzi zabijaniem innych zwierząt, to tymczasem inne zwierzęta są zabijane, żeby jego pies lub kot mógł żyć. No to co to za wegetarianin? Albo jakiś Jarosz i tak dalej. To jest zwykła hipokryzja, fałsz i zakłamanie. Masz psa i kota, to dla, dla tego psa i kota trzeba zabijać dziesiątki zwierząt. Przez całe życie kota trzeba zabić kilkanaście zwierząt.
żeby ten kot i pies mógł żyć, a ty udajesz tu strasznego obrońcę zwierząt. To znaczy, że jesteś zwykłym nazistą. No. Dobra, miłego dnia życzę wszystkim, powodzenia.